Tu Lekarze dla Przedszkolaków, ja mam na imię Mateusz i zapraszam Ciebie na trzeci wykład. Dziś bostonka. Nazwa całkiem niezła i nawet można by się pomylić, że przyjemna, ale ta choroba potrafi dać w kość przedszkolakowi, dlatego warto wiedzieć, co robić, kiedy pojawią się charakterystyczne objawy. Zapraszam Ciebie do oglądania. Bostonka to choroba wirusowa, ale wirusów ją wywołujących jest bardzo dużo, a co za tym idzie, na tę chorobę nie wytwarzają się przeciwciała do końca życia, tak jak na przykład przy ospie. Dlatego Twój przedszkolak na bostonkę może zachorować wielokrotnie. Nazwy wirusów nie są tutaj istotne. Ważne, żebyś zapamiętała, że jest ich sporo i odporność nie nabywa się do końca życia. Objawy bostonki są bardzo charakterystyczne, ponieważ występuje tutaj wysypka. Ale lokalizacja tej wysypki jest bardzo charakterystyczna, ponieważ występuje na dłoniach, na stopach i w jamie ustnej. Dlatego też ta choroba nazywana jest chorobą dłoni, stóp i jamy ustnej. Dlatego jeżeli pojawią się pęcherzyki w jamie ustnej, na dłoniach lub stopach, przede wszystkim pomyśl o bostonce. Objawy, jak to przy infekcji wirusowej, potrafią być też inne. Oczywiście gorączka jako walka organizmu z patogenem, ale też dziecko może być osłabione, może boleć je brzuszek, głowa. A z doświadczenia i z obserwacji wynika, że największym i najbardziej męczącym przedszkolaka objawem jest ból gardła i jamy ustnej. Tam po prostu są pęcherzyki i uniemożliwiają. Jak rozpoznać bostonkę? Po prostu zerknąć na skórę. Załączyłem 4 zdjęcia, które pomogą Tobie rozpoznać tę infekcję wirusową i zacząć działać. Zwróć uwagę na charakterystyczne pęcherzyki i na lokalizację. Tak jak wcześniej powiedziałem, pęcherzyki przede wszystkim znajdują się na dłoni, na stopach, w jamie ustnej, ale czasami w okolicach pośladków. Bostonka to choroba wirusowa, dlatego nie leczymy jej antybiotykami. Leczenie jest leczeniem objawowym. Główny objaw to wysypka. Co prawda mniej swędzi niż w trakcie ospy, i daje mniej powikłań bakteryjnych, ale możemy podobne postępowanie zastosować, czyli odkażaj skórę okteniseptem, a jeżeli dziecko swędzi, to możesz zastosować Fenistil. Ważna uwaga i wskazówka, czasami po chorobie skóra może się łuszczyć tam, gdzie była wysypka, czyli dłonie, stopy. Jeżeli u Twojego dziecka będzie gorączka, to zastosuj przede wszystkim paracetamol, a jeżeli on nie przyniesie efektu, to w drugiej kolejności sięgnij po ibuprofen. Jak to z chorobą wirusową bywa, potrafi dawać różne inne objawy. Te inne objawy to na przykład bardzo silne dolegliwości bólowe jamy ustnej. One są tak silne, że czasami dziecko ma problemy z przełykaniem pokarmów. Ale tu ważna i bardzo praktyczna wskazówka, spróbuj ją u swojego przedszkolaka, jeżeli zachoruje. Kup owoce, na przykład truskawki, maliny albo borówki amerykańskie, wrzuć je do zamrażarki i takie zmrożone owoce podawaj dziecku. To bardzo dobry i sprawdzony sposób na po pierwsze nawodnienie dziecka, po drugie zimno łagodzi dolegliwości bólowe w trakcie infekcji wirusowej, a także dostarczasz niezbędnych witamin po prostu z owoców. Jeżeli ten wykład w jakikolwiek sposób pomógł Tobie lub uważasz, że może pomóc komuś innemu, to bardzo Ciebie prosimy, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij ten film innym rodzicom, a może akurat w najmniej oczekiwanym momencie przyda się ta wiedza po to, żeby pomóc dziecku i zmniejszyć poziom stresu u Ciebie. Także pamiętajcie, dbajmy o przedszkolaki, ponieważ to one uratują świat.